Drodzy bracia i siostry, wszystkim, którzy teraz będą przeżywać święto świąt, święto zwycięstwa życia nad śmiercią, święto zmartwychwstania, życzę, aby zmartwychwstały Chrystus rozświetlił tą ciemność, w której znajdujemy się w obecnym czasie. Pamiętajmy o tym, że święty apostoł Paweł w jednym z listów pisze, że jeżeli Chrystus nie zmartwychwstał, to jesteśmy najbardziej nieszczęśliwymi ludźmi na świecie. Niech zmartwychwstały Chrystus da nam być najszczęśliwszymi ludźmi na tym świecie. Odłóżmy więc na bok troski i choć na chwilę radujmy się. Chrystus zmartwychwstał. Chrystus woskresie.